No będzie chciał potwierdzać, ta podświadomość będzie chciała to potwierdzać. Co to oznacza, kochani? No strasznie, jeżeli to ma być coś międzyludzkiego, no strasznie być ofiarą bez kata. Strasznie trudno. To jest tak trudne, że no prawie awykonalne. Ten kat jest potrzebny, czyli potrzebny jest człowiek ze złymi intencjami, który będzie chciał coś zrobić, który się da jeszcze sprowokować, żeby coś zrobić. Musi być podatny na ten typ prowokacji. Czyli nie musi być jakaś zła osoba na wskroś. Absolutnie nie. To wystarczy, że będzie osoba podatna na ten typ manipulacji. Gdzie nawet, nazwijmy to umownie, niechcący coś zrobi, nie? Niechcący to też gra między podświadomościami, nie? Jest taki sygnał, romnij mi, a dobra, psz, nie? O, przepraszam, nie chciałem. O, no dobrze, nie? No, tak to się rozgrywa.
Nie wiem, co we mnie wstąpiło.
To tak jak, no, tak jak <laughs> nie, przychodzi Piotr, ja się z nim witam, odwracam się i w ostatniej chwili go nie uderzyłam, nie?
Tak.
Po prostu tak czułam, że jednak coś mam pooczyszczane. <laughs> A on tak bardzo chciał.
Dobrze, że jeszcze jej nie odliczyliśmy tych zahamowań.
No ale dobrze, bo ja mam mocnego ciosa, wiesz. Także...
Noga.
Za białą grodzą.
Zapędy jakieś, no.
No, Ola, okazało się od razu, nie?
To było ostrzeżenie.
No.
No dobra, mam pytanie.
No.
Bo czasami jest tak, że jest jakiś tam kat ofiara i z boku pojawia się wybawiciel. I on tak jakby trochę ratuje tą ofiarę, ale bardzo często jak obserwuję takie interakcje, to ta ofiara jakby się wymyka z całej sytuacji, a koncentracja idzie na tego wybawiciela i on zazwyczaj obrywa.
No. Mhm. No bo z reguły ktoś, kto ma wzorce takiego misjonarza, wybawiciela, bierze ten front walki na siebie.
Się Kasia Kasia wzięła.
No to wtedy też jest w tych wzorcach ofiary trochę.
Wtedy kat się na nim koncentruje jak na przeciwniku i oni zaczynają ostro grać między sobą, a ofiara jest coraz bardziej z boku. No.
Wzorce misjonarskie to są też specyficznego rodzaju wzorce ofiary, no bo misjonarz jest ofiarą tak naprawdę.
Ale... Znaczy może być, a nie musi, natomiast no tutaj gra już trzech w tym momencie. Jeden jest ofiarą, drugi jest katem, trzeci wybawicielem. I teraz każdy ma swoje intencje, żeby dołączyć do imprezy, nie? Oczywiście te imprezy są różne, jeżeli mogą się rozbudowywać. Może być tak, że kat ma swoich zwolenników, więc za chwilę przyjdą mu pomóc, następni. Wybawiciel ma swoich zwolenników, więc za chwilę mu przyjdą pomóc. Ofiara ma swoich zwolenników, więc za chwilę przyjdą jej pomóc.
Cała wieś się bije na sztafetę. Oj!
I cała wieś tańczy i śpiewa.
I za chwilę... No, jak powiedziałaś, może być tak, że cała wieś tańczy i śpiewa, nie?
O, <laughs> dokładnie.
Tak jest, może tak być, jak najbardziej.
Cała sala.
I to są gry wtedy już takie nie pojedyncze, tylko to już takie zbiorówki.
Gry zbiorowe.
Ale się wtedy zazębiły te prawa lustra, nie?
No. I zaczynają się Gwiezdne Wojny, nie?
Chyba ziemskie wojny.
No.
I'm your father.
Także tak to, kochani, działa, ale to nie jest tak, że ktoś tam się pojawi bez intencji uczestnictwa. Nie ma takiej możliwości. W związku z tym każdy, że tak powiem, ma te swoje intencje, żeby w tym uczestniczyć. Otwórz się na chwilkę jakieś okno, dobrze? Uchyl się, jeśli można, bo tu się trochę duszno robi.
Już kaloryfery zakręciły.
No, tu się duszno robi, ciepło. Jest nas trochę także.
A ja myślałam, że to emocje, a to tylko kaloryfer.
Oczywiście przy takiej imprezie pod tytułem, jak to powiedziałaś, cała wieś śpiewa i tańczy, każdy najczęściej w ramach walki będzie obwiniał tego drugiego, że jest zły, a siebie wybielał, nie? Właśnie. Przy prawach lustra, jeżeli są szczerze i uczciwie realizowane, odczytywane, no to zanikają tendencje do demonizowania czy wybielania. Są to formy skrzywiania rzeczywistości, które czasami, że tak powiem, osoby, które próbują zmanipulować interpretacją, no próbują tutaj jak gdyby zastosować, nie? No najczęściej jest tak, że jak ktoś przerzuca odpowiedzialność na kogoś, no to się wybiela, no ale musi tego kogoś zdemonizować, nie? No bo musi mu dodać trochę, nie? Więc swoich rzeczy, więc no będzie go demonizować. Czasem oczywiście, że tak powiem, te formy demonizowania przybierają różne formy. No wiadomo, jak ktoś kogoś demonizuje, z automatu próbuje wybielić siebie, to jest oczywiste. Albo kogoś, nie? Jeżeli ktoś trzeci opisuje sytuację dwóch ludzi, to może na przykład nadawać na tego, po to, żeby wybielać tego, nie? I obraz się skrzywia, bo dwóch w tym uczestniczyło, nie? No, jeżeli przyjmiemy dalej tą ofiarę i tego kata, no to ktoś ma wzorce ofiary, no to prowokuje, nie? Wysyła taki sygnał, że chce wpiernicz. Kat to jest człowiek, który po prostu chodzi z intencją i szuka okazji, gdzie by tu ten wpiernicz dać. Tak mówiąc krótko. No i oni są w stanie wzajemnie dużo sobie dać, niedobrego, ale są. Tak samo to działa, kochani, w pozytywnych rzeczach. No jeżeli ktoś jest otwarty na miłość, wysyła ten sygnał, że chce kochać i być kochany, no to przyciągnie kogoś, kto chce kochać i być kochanym. Tylko że prawo lustra to tu też działa. Tylko że to są sfery, gdzie w ogóle to są nieproblematyczne sfery, nie? To w to mi graj, że tak powiem, nie? I oby się działo tak jak najwięcej, jak najczęściej. Niech się dzieje, wtedy też niech cała wieś tańczy, nie? Tylko w ten sposób. To będzie się przyjemnie wszystkim żyło, wszyscy się będą lubić, wspierać. I to jest dobre otoczenie. To jest dobre, przyjazne otoczenie, tak powinno być, nie?
Żeby ludzie się tam wspierali, kochali, szanowali. To każdy może na każdego liczyć. Wiadomo, że sąsiad mi nic złego nie zrobi, ja mu też nie. Nigdy. Nie? I każdy może być pewny tego drugiego. Ale no to jest pobożne życzenie w wielu miejscach, w wielu przypadkach to jest pobożne życzenie. Choć oczywiście prędzej czy później, jak w nas przeważą pozytywne rzeczy, no to lustro to pokaże. Jeżeli w nas będzie absolutna przewaga pozytywnych, urzeczywistnionych rzeczy, trafimy w miejsce, gdzie takie rzeczy, gdzie te wzorce pozytywne są naturalne. Bo tutaj jeszcze trzeba dodać, że na świecie działa prawo podobne przyciąga podobne, więc no właśnie, to jest też bardzo ciekawe, dlatego że no, prawo lustra to pokazuje, że podobne przyciąga podobne. To dlatego nigdy na tym świecie jakoś nie potrafią zejść się ze sobą, na przykład człowiek bardzo bogaty i bardzo biedny, no bo z reguły nie mają o czym gadać, nie? Bardzo szczęśliwy i bardzo nieszczęśliwy, no bo też nie mają o czym rozmawiać, oni sobie przeczą. Optymista i pesymista tak samo się nie zejdą, bo oni tak różnie postrzegają świat, że to w ogóle by się tylko kłócili, nie? W zasadzie najczęściej optymista odchodzi, bo po co mu to, nie? Po co mu to słuchać pesymisty, a pesymista szlag trafia, że optymista nie chce go słuchać, nie? Więc leci za nim i nadaje mu tam za uszem, prawda?
Że nic nie rozumie.
Tak, że nic nie rozumie, jakie są realia, nie?
Tak.
Nie, pesymista.
Sprzeczności się, że tak powiem, odpychają, natomiast podobieństwa przyciągają. I to jest następny szczegół, który prawo lustra nam pokazuje. Choć przez wielu ludzi negowane. Dlaczego? No, jak ktoś na przykład żyje w jakimś toksycznym otoczeniu, na przykład w domu toksyczna rodzina jak jasna cholera, nie? Po jednej stronie ściany sąsiad menel, po drugiej stronie ściany jakaś tam, kurczę, nie wiem, inna osoba toksyczna. No i teraz człowiek z oburzeniem mówi: ja to wykreowałem? Ja? Ja tu się przypadkiem znalazłem, nie? Nie przypadkiem. Potem się okazuje, że na przykład może mieć, przykładowo mówię, wzorce misjonarskie, znane wielu wam. I podświadomość na przykład ma tendencję, żeby spróbować cywilizować takich ludzi. Oczywiście misjonarze zapominają, że żeby kogoś ucywilizować, no to ten osobnik musi tego chcieć. Więc to, że misjonarz chce i się tam odrodził, to nie znaczy, że oni chcą tego cywilizowania. I tak misjonarz zaczyna żyć w toksycznym otoczeniu, męczyć się, powoli stawać jego ofiarą. No i nie rozumiejąc tego, on potem płacze, Dlaczego jego życie jest takie podłe, nie?
Czemu ma takiego pecha?
Dlaczego on ma takiego pecha? No, ale to nie zmienia faktu, że jakaś jego intencja uczestniczyła w takim wyborze. I w tej sytuacji, no niestety, póki jej nie odreaguje, <laughs> będzie się działo.
Jest takie powiedzonko, że ktoś się znalazł w niewłaściwym miejscu w niewłaściwym czasie, a tak naprawdę on się znalazł w najwłaściwszym miejscu i czasie zgodnym z swoimi intencjami i wzorcami.
I wzorcami, dokładnie. Dokładnie, dokładnie tak to działa. Prawo lustra i jego znajomość wyklucza takie powiedzonka od strony praktycznej. Nie ma czegoś takiego jak w nieodpowiednim czasie. Zawsze się znajdziemy w odpowiednim miejscu, gdzie podświadomość przygotowała scenerię do jakichś wydarzeń. To trzeba rozumieć, że tak naprawdę materializacje, jakie podświadomość podejmuje, są bardzo podobne do sytuacji, jakbyście byli w teatrze. Co się dzieje w teatrze? Jak jest jakiś inny akt, zmienia się szybko cała sceneria, prawda? Zgodna z aktem, jaki tam będzie odgrywany. I w życiu jest dokładnie tak samo. Przychodzą czasami nowicjusze do mnie na pierwsze tam sesje i z dumą mówi: ja odkryłem w sobie wzorce wojownika, nie? Z takim podtekstem, że on jest taki zarąbiaszczy, bo ma wzorce wojownika, nie? A ja mu tłumaczę, słuchaj, jak masz wzorce wojownika, to podświadomość, żeby to zmaterializować, musi w twoim życiu wykreować wojnę. Bo w warunkach pokojowych, gdzie jest miłość, wzorce wojownika to nie ta sceneria. No i teraz zastanów się, tak, w rodzinie wojna, prawda, w związku wojna, w pracy wojna, czy ci się to podoba dalej? Czy z dumą będziesz mówić, że jestem wojownikiem, nie? A przychodzisz, prawda, do mnie na terapię, bo, że tak powiem, jęczysz i kwiczysz, że ci się to już nie podoba, że dostajesz wpiernicz to tu, to tam. Zasady wojny. Tam nie ma zmiłuj się. Tam jest albo wygrany, albo pokonany. Nie? No i ten człowiek zaczyna rozumieć, że dobra, no mam wzorce wojownika, z których jestem dumny, no ale podświadomość musi przygotować całą scenerię do ich odegrania i ta sceneria mi się już nie podoba. Oczywiście przyciągnie prawem podobieństw najczęściej innych wojowników, którzy są zażarci w walce i nie odpuszczą, nie? No i zaczyna się, że tak powiem, akt pierwszy, scena któraś tam. I teatr trwa. Z chwilą, kiedy puścicie, na przykład taki człowiek puści te wzorce wojownika, otworzy się na szacunek w zamian, to jest tak, jakby w tym całym teatrze nagle się przygotujemy do aktu drugiego, zmienia się sceneria, odchodzą te wojownicze wszystkie rzeczy, zmieniają się aktorzy i teraz pojawia się sceneria szanujemy się.
I to są te momenty, gdzie widzicie, że czasem ludzie, którzy tego nie potrafią zaakceptować, odchodzą. Przychodzą inni, którzy potrafią to zaakceptować. Są też tacy, którzy zostają, którzy potrafią zaakceptować tą zmianę. No to okej, jak potrafi, to potrafi, to nie ma problemu. No i teraz odgrywamy inny akt. Szanujemy się. Także z materializacją wydarzeń jest trochę jak właśnie z teatrem i nauczcie się czasami tak na to patrzeć, bo to bardzo pomaga. No więc teraz popatrzcie sobie, jakie, że tak powiem, sztuki w waszym życiu są odgrywane. Komedie, filmy sensacyjne, dramaty, dramatokomedie,
Codziennie. Codziennie, tak.
Mieszanka.
mieszanka, tak?
Czarna komedia.
Telenowele, o właśnie, właśnie, właśnie.
Telenowele.
Albo kilka filmów jednocześnie.
Albo kilka filmów naraz.
Tak, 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 tak.
Lekkie horrory.
Horrory.
I kryminały.
Kryminały, tak.
A jak ktoś ma nudne życie, to co to jest?
Telenowela.
Nieprawda! Nieprawda! W telenoweli się cały czas coś dzieje. To nie to.
Ale wam wesoło, ale wam wesoło.
Ale do znudzenia.
Cały czas coś się dzieje do znudzenia. Ojej.
Jakby otwarcie się na postrzeganie, jakby otwarcie się na umiejętność korzystania z tego prawa lustrzanego odbicia, jakby precyzyjniej pomoże wam dostrzegać te teatralne scenerie, jak to działa, nie? Jak to działa, jak ta podświadomość przygotowywuje się do aktu. Ma wzorce i ona układa całą sytuację, nie? Sytuację, dogaduje się z innymi podświadomościami, żeby o odpowiedniej porze oni się znaleźli w odpowiednim miejscu. No i gramy, nie? No i zabawa trwa. Tylko w tej sytuacji, no jeżeli my prowokujemy jakimś naszym negatywnym wzorcem do czegoś, no to, no dobrze, no oni się zgodzili, przyszli, tak? No odegrali jakąś część tej zabawy, część sztuki teatralnej, którą sobie wykreowaliśmy, przygotowaliśmy. No ale dobrze, no po co się bawić w jakieś ich obwinianie i tak dalej. Skupmy się na tym, żebyśmy tej scenerii negatywnej już nie tworzyli, bo szkoda czasu, lepiej.